Kierowcy Red Bulla zostali uniewinnieni, McLaren wskakuje na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej konstruktorów, a młodzi kierowcy błyszczeli w trakcie Grand Prix Azerbejdżanu. Zapraszam na omówienie tego weekendu.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be
Trzeba przyznać, że Formuła 1 naprawdę nas rozpieszcza w tym sezonie i co wyścig to tak naprawdę lepszy i myślę, że gdy już dochodzimy do tego momentu, w którym myślimy, że nie wydarzy się nic lepszego, no to rozpoczynamy kolejny weekend wyścigowy i mamy faktycznie kolejne wydarzenia, które sprawiają, że coraz chętniej siadamy przed ekranami, co jest naprawdę fantastyczne. Zaczynam od soboty, ale jeżeli ktoś chciałby przeskoczyć do tego, co działo się w dzisiejszym wyścigu, to poniżej w opisie są oczywiście markery, którymi możecie przenieść się do przodu tego filmu, jeżeli chcecie ominąć jakiś wątek. A zaczynam od Lando Norrisa i od tej sytuacji z kwalifikacji, od tego, dlaczego startował z drugiej połowy stawki. Przypominam, że Lando ruszał z 15 miejsca do tego wyścigu. Po tym, gdy w już pierwszej części kwalifikacji, po pierwszych przejazdach ten czas nie był wystarczająco dobry, aby pozostać w walce, aby przejść po prostu do następnego etapu kwalifikacji. Lando musiał wyjechać na kolejny przejazd, no i ten został przerwany przez żółte flagi, które uniemożliwiły mu dokończenie tego okrążenia. Sytuacja dosyć absurdalna, dosyć pechowa i wracam do niej dlatego, że mam wrażenie, że w przestrzeni publicznej bardzo dużo dyskutowało się na ten temat, dlaczego Lando Norris już za pierwszym razem, gdy wyjechał na tor, nie zabezpieczył sobie wystarczająco dobrego okrążenia, tak aby przejść suchą stopą do następnego etapu kwalifikacji. Jak w ogóle do tego mogło dojść? Więc zacznijmy może od fundamentalnej wiedzy, która jest wymagana, żeby omawiać w ogóle to wydarzenie. No, generalnie wszyscy kierowcy musieli drugi raz pojawić się na torze. Te pierwsze przejazdy nie były wystarczające. Tor w Baku jest torem ulicznym i normalnym jest, że ewolucja toru jest gigantyczna. A dodatkowo w trakcie tego weekendu nawierzchnia w Baku była naprawdę wyjątkowo, wyjątkowo śliska. Od początku weekendu do jego zakończenia tor bardzo się zmieniał, bardzo ewoluował, a więc w trakcie kwalifikacji no, widzieliśmy, że dosłownie z minuty na minutę te okrążenia były coraz lepsze, coraz szybsze. I tylko dwóch kierowców po pierwszych przejazdach w kwalifikacjach było bezpiecznych, to znaczy mieli zagwarantowane przejście do Q2, no choć oczywiście z tamtej perspektywy to nie było takie oczywiste. Tymi kierowcami byli Sergio Perez i Carlos Sainz. Tylko ta dwójka, nie wyjeżdżając już na tor, zmieściłaby się w pierwszej piętnastce, a pomimo to i tak oni wyjechali, żeby zabezpieczyć ten swój czas. Pojawiały się argumenty, że McLaren ma przecież absolutnie najszybszy samochód. No to jest nieprawda. W trakcie tego weekendu było widać, że McLaren nie jest najszybszy, a w każdym razie nie w każdych warunkach. George Russell z kolei już po zakończeniu tego weekendu, po dzisiejszym wyścigu, Bardzo ciekawie się wypowiadał na temat opon Pirelli. Mówił, że to jest jakaś czarna magia, której nie rozumieją chyba nawet sami konstruktorzy tych opon, dlatego że za każdym razem, gdy wyjeżdżają na tor, zakładają inną mieszankę, to każdy zespół, każdy kierowca, każdy samochód zachowuje się inaczej i ma inne tempo. Oczywiście Mercedes może być trochę rozżalony, bo po prostu nie byli aż tak konkurencyjni w trakcie tego weekendu, co jest swego rodzaju paradoksem, no bo George finalnie skończył na trzecim miejscu, ale do tego zaraz przejdziemy. Natomiast no po prostu ewolucja toru była na tyle duża w trakcie weekendu, a McLaren nie był wystarczająco szybki, nie był tak dominujący, jak mogliśmy się tego spodziewać, jak niektórzy uważali. Więc tutaj, jeżeli chodzi o kwestię czystego tempa, no nie, to ten argument nie przejdzie. Jeżeli chodzi o samą sytuację z żółtą flagą, no to trzeba było trochę wytężyć wzrok, żeby zrozumieć, co się zadziało, dlatego że żółta flaga pojawiła się dosłownie na sekundę. Esteban Ocon był w tamtej części toru, gdzie był Lando Norris i porządkowy, który zarządzał tamtą częścią toru, porządkowy flagowy, uznał, że jest to sytuacja niebezpieczna, podjął decyzję, bo miał do tego pełne prawo i zapalił żółte światła. Lando Norris przyznaje, że nie widział tych świateł gdzieś na torze, tylko po prostu na kierownicy zapaliła mu się informacja, że jest żółta flaga, no i automatycznie zwolnił. I był to dla niego naturalny odruch i trzeba przyznać, że była to sytuacja niesamowicie pechowa, no bo oczywiście na torach ulicznych dochodzi do tego rodzaju sytuacji, w których jakiś kierowca wypada z toru, czy to tutaj w Baku nawet kierowcy wypadali z pierwszego zakrętu, z drugiego, uciekali w te uliczki, które są przeznaczone właśnie do tego, żeby uciec z toru, gdy kierowca wie, że nie zmieści się w zakręcie. No i wtedy pojawiały się żółte flagi. Tutaj to wyglądało zupełnie inaczej, dlatego że samochód po prostu powoli poruszał się po torze i porządkowy sam podjął decyzję, że należy taką żółtą flagę wywiesić, co jednocześnie było przekreśleniem szans na dobry wynik w kwalifikacjach Lando Norrisa, no i co było oczywiście potem bardzo istotne w kontekście dzisiejszego wyścigu. Natomiast pomimo, że sobota ułożyła się dla Lando Norrisa naprawdę fatalnie, to finalnie cały weekend dla McLarena wyszedł naprawdę świetnie. Oscar Piastri zwyciężył w Grand Prix Azerbejdżanu i to w fantastycznym stylu. Cały wyścig tak naprawdę toczył walkę z Charlesem Leclerciem. Początek drugiego stintu był tutaj kluczowy dla Oscara Piastriego, dlatego że stoczył świetny pojedynek z Monakijczykiem i to wyprzedzanie do pierwszego zakrętu. Sam przyznawał po wyścigu w cooldown roomie, że to była taka sytuacja 50 na 50, albo się uda, albo się nie uda. No w tym wypadku naprawdę miło było oglądać drugi tydzień z rzędu, jak Oscar odnajduje się w sytuacji walki na torze, bo Zdaje się, że ma fantastyczne wyczucie tego, jak się ścigać i jak to robić w sposób perfekcyjny. Zaskoczył Charlesa Leclerca, ale zaskoczył też Andrea Stelle, który też był przekonany, gdy widział, jak dochodzi do tego manewru, że kurczę, to chyba jednak się nie uda. To było fantastyczne i to było kluczowe dla dalszej fazy wyścigu, dlatego że Oscar miał czyste powietrze, jego opony się mniej zużywały. Sam Oscar oczywiście też wykonał kawał świetnej roboty, bo po prostu nie zajechał tych opon. Te demony, które za nim chodziły jeszcze w zeszłym roku, tak naprawdę jeszcze przez pewien okres w trakcie tego sezonu, to znaczy zarządzanie oponami, no zdaje się, że już sobie z tym poradził, że Oscar rozumie, jak dbać o opony i w momencie, w którym ma czyste powietrze, nie ma nikogo przed sobą i może zarządzać tempem, to robi to w naprawdę świetny, świetny sposób. Ale nie można zapominać o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o Papaya Rules. Tylko że tym razem okazało się, że to Lando Norris będzie tym, który będzie musiał wyegzekwować to zespołowe działanie, to wspieranie kolegi z zespołu, dlatego że tutaj opieram się na tym, co mówi Andrea Stella, czyli szef McLarena. Gdyby nie Lando Norris, który zablokował Sergio Pereza, który chciał podciąć Oscara Piastriego, to to zwycięstwo mogłoby nie dojść do skutku. Andrea wręcz powiedział, że w 50% Oscar zawdzięcza tą wygraną właśnie Lando Norrisowi i tej sytuacji, w której przyblokował Sergio Pereza. Sam Lando powiedział, że wcale Sergio nie blokował, tylko chłodził opony, ale wszyscy wiemy, co to oznaczało i jak to wyglądało. Ale najważniejsze jest to, kto dojechał na pierwszym miejscu i jednak wszystkie reflektory są zwrócone właśnie na Oscara Piastriego, bo on przede wszystkim dowiózł to pierwsze miejsce, wytrzymał całą tą presję, wytrzymał wszystko, co było związane z tym wyścigiem i wykonał kawał, kawał świetnej roboty. No i tym samym zapewnił McLarenowi prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Oczywiście także dzięki wypadkowi, także dzięki Lando Norrisowi, który dojechał bardzo wysoko, bo nie należy zapominać o tym, że Lando, pomimo tego, że oczekiwania przed rozpoczęciem tego weekendu były zdecydowanie wyższe i prawdopodobnie gdyby nie ta wpadka z soboty, to Lando byłby gdzieś w czołówce i byłby w stanie zamieszać w tym wszystkim. No ale jednak po prostu Lando również wykonał świetny, świetny przejazd, świetną robotę w trakcie tego wyścigu, bo startując z 15 miejsca już na samym początku wyścigu awansował o kilka pozycji, potem miał bardzo mocne tempo, przedłużył niesamowicie ten przejazd na twardych oponach, dzięki czemu właśnie zablokował Sergio Pereza. Potem miał bardzo krótki ten ostatni stint na pośredniej mieszance, dzięki czemu mógł jechać w zasadzie cały czas tempem kwalifikacyjnym i bez problemu dogonił Maxa Verstappena, którego wyprzedził i co ostatecznie było tym głównym celem wyścigu Lando Norrisa, żeby znaleźć się przed Maxem, dlatego że dzięki temu, że i miał najszybsze okrążenie w tym wyścigu, i znalazł się przed Maxem tylko jedną pozycję, ale zawsze, to odrobił 3 punkty do lidera klasyfikacji generalnej. To za mało, jeżeli chodzi o te wszystkie wyliczenia związane z tym, ile Lando musi nadrabiać do końca sezonu, aby po ostatnim wyścigu zostać mistrzem świata, no ale lepsze są te 3 punkty niż 0. Natomiast nadal, jeżeli zabraknie dosłownie kilku oczek na zakończenie sezonu, to będziemy wracać do tych wydarzeń z Włoch, będziemy wracać do wydarzeń z Węgier, dlatego że to wszystko może się bardzo mocno odbić na tym, jak finalnie będziemy patrzeć na klasyfikację generalną. Ale jeżeli chodzi o jakieś ograniczenie tego, ile mógł stracić Lando Norris w trakcie tego weekendu, to naprawdę tutaj też McLaren spisał się na medal i razem z Lando wykonali kawał świetnej roboty. Przez kilka godzin po zakończeniu wyścigu zastanawialiśmy się, czy Lando przypadkiem nie nadrobi jeszcze więcej punktów, dlatego że nad Maxem Verstappenem wisiało widmo kary związane z tym, że już po zakończeniu wyścigu, gdy wszyscy kierowcy ominęli flagę w szachownicę, to cały czas tor był w stanie wirtualnej neutralizacji. Na kierownicach wszystkich kierowców wyświetlała się informacja, że ta neutralizacja cały czas trwa. A Max Verstappen w dojeździe już do alei serwisowej wyprzedził dwa samochody, w tym Lando Norrisa, i pomachał kierowcom. No, zdawało się, że nie jest to nic niebezpiecznego, bo wszyscy doskonale wiedzieli, że wypadek, który wywołał tą neutralizację, jest w zupełnie innym miejscu na torze. No ale przepis jest przepis. Max Verstappen złamał zasady neutralizacji i wyprzedził kierowców. To nie miało żadnego wpływu na ściganie. Powtarzam, to było już po zakończeniu rywalizacji, po zakończeniu wyścigu. No ale było ciekawe, jak sędziowie do tego tematu podejdą. Również sam Lando zgłaszał przez radio, że Max mnie wyprzedził, a cały czas trwa neutralizacja. I też nie ma co się dziwić, że Lando podnosi takie tematy, bo zdaje sobie doskonale sprawę, że jeżeli ma szansę gdzieś zyskać jakieś punkty i Max może dostać rykoszetem chociażby za taki głupi błąd i nieznajomość przepisów, no to trzeba z tego skorzystać. Takie sytuacje i takie kablowanie na rywali odbywa się notorycznie. Max kablował na Lewisa w 21, Lewis kablował na Maxa. To jest norma i wcale nas to nie dziwi. Później w wywiadach dla F1 TV Lando tłumaczył się, że po prostu zadawał pytanie, dlatego że dzień wcześniej on oberwał przez żółtą flagę, która była zdaniem Andrei Stehli niepotrzebna. No ale FIA wytłumaczyło się, że no, porządkowy miał prawo podjąć taką decyzję, więc ją podjął. Temat został w pewien sposób ucięty, ale Lando Norris słusznie <laughs> zwraca uwagę, no, że on w tej sytuacji miał pecha, a rywal, z którym walczy o mistrzostwo świata, właśnie w trakcie wirtualnej neutralizacji go wyprzedza i nic w związku z tym złego się nie dzieje, bo Max Verstappen dostał tylko reprymendę za to, że wyprzedził kierowców właśnie gdy na jego kierownicy wyświetlało się VSC.
Zatem temat ciekawy, ale wszystko rozeszło się po kościach. Natomiast w przyszłości, gdyby miało dojść do takich sytuacji, to sędziowie podkreślają, że wtedy będą już karali kierowców. To znaczy, jeżeli wyścig się zakończy i trwałaby neutralizacja, no to kierowcy muszą cały czas respektować przepisy i muszą trzymać się tego wszystkiego, co dzieje się aktualnie na torze. Cały wyścig oglądało nam się naprawdę rewelacyjnie, bo ta walka o pierwsze miejsce trwała niemalże do samego końca, ale jeszcze do tego wszystkiego dorzucony nam został wypadek Sergio Pereza i Carlosa Sainza, który rozgrzał jeszcze bardziej nas wszystkich. Zdawało się, że ten wyścig będzie czysty od startu do mety, ale jednak Carlos i Sergio postanowili trochę tutaj namieszać. Cały ciąg przyczynowo-skutkowy jest bardzo ciekawy, dlatego że tak naprawdę do zderzenia Sergio z Carlosem doszło przez to, że Charles Leclerc nie był w stanie już utrzymać tempa Oscara Piastriego. Sergio Perez w dojeździe do pierwszego zakrętu chciał wyprzedzić Charlesa Leclerca. Ten w naprawdę magiczny sposób obronił się przed tym manewrem i tutaj kłaniam się w pas przed Charlesem, dlatego że tak późno odpuszczać hamulec i tak bardzo przesunąć miejsce, w którym zaczyna się zwalniać i w ten sposób bronić się przed kierowcą, który cię atakuje, no to jest niebywały kunszt kierowcy i wyczucie samochodu i Charles zrobił tutaj kapitalną robotę. No ale właśnie przez to, że tak późno zahamował, tak bardzo opóźnił wjazd w zakręt, sprawił, że Sergio Perez i Carlos Sainz nagle byli bardzo, ale to bardzo blisko siebie. No i na wyjściu z drugiego zakrętu wszyscy widzieliśmy te powtórki już prawdopodobnie dziesiątki razy. Carlos Sainz i Sergio Perez jadą niemalże koło w koło. No ale to niemalże jest dla mnie tutaj kluczowe. Zacznijmy od tego, że sędziowie uniewinnili Sergio Pereza i Carlosa Sainza, uznali, że to był incydent wyścigowy i nikt nie ponosi tutaj winy. I w pewien sposób można się zgadzać z tą narracją sędziów. Podpierają się tym, że zarówno jeden, jak i drugi kierowca mogli tutaj zrobić więcej, aby uniknąć tego wypadku, albo raczej inaczej, jeden i drugi po prostu w równy sposób przyczynili się do tego, że do tego wypadku doszło. I generalnie spoko, akceptuję takie rozwiązanie tej sytuacji, natomiast dla mnie nadal bardziej winnym, albo po prostu winnym w tej sytuacji jest Sergio Perez. Jeżeli odniesiemy się do tego, w jaki sposób miały być karane sytuacje taka jak ta, no to sędziowie powiedzieli nam w jasny sposób. Jeżeli nie jesteś na wysokości przedniego lusterka, jeżeli jesteś z tyłu, jesteś tym, który wyprzedza, to ty ponosisz odpowiedzialność za wszystko to, co dzieje się w trakcie tego wyprzedzania. Sergio Perez po lewej stronie toru miał jeszcze bardzo, ale to bardzo dużo miejsca. Powiecie, Carlos Sainz zjeżdżał do lewej strony i to on sprowokował cały ten wypadek.
No z jednej strony, okej, zgadzam się z tym, że Carlos zjeżdżał do lewej strony, natomiast on nie wykonał żadnego ruchu kierownicą do lewej strony. To znaczy, na wyjściu z zakrętu jego samochód był skierowany po prostu w taką stronę, że względem Sergio Pereza zjeżdżał bardziej do lewej, zwłaszcza że ten odcinek pomiędzy zakrętami jest delikatnie skręcający w lewą stronę. Fred Vasseur bardzo dobrze, że to podkreślił w wywiadach powyścigowych. Mówił, że zarówno Sergio, jak i Carlos starali się schować za Charlesem Leclerciem, dlatego że chcieli złapać cień aerodynamiczny. Ale to jednak Sergio był tym, który wyprzedzał w tej sytuacji i widząc, że samochód przed nim zjeżdża nawet bardzo powoli do lewej strony, nie może liczyć na to, że on nagle przestanie, bo jeżeli ty chcesz wyprzedzić, to za wszelką cenę musisz znaleźć dla siebie miejsce i doprowadzić do tego wyprzedzania. Gdyby była taka sytuacja, że Sergio i Carlos jadą nadal bok w bok, Sergio odbija razem z Carlosem do lewej strony i Carlos dociska Sergio do ściany, która gdzieś tam była po lewej stronie, ale było to jeszcze bardzo, bardzo daleko, no to wtedy rozmawiamy o zupełnie innej sytuacji, bo Carlos, można powiedzieć, z premedytacją zamykał drzwi i dociskał Sergio do ściany i wtedy to wszystko wyglądałoby inaczej. Ale sytuacja na ten moment wygląda tak, że Sergio wychodząc z zakrętu i nie wiem, czy widział, czy nie widział, że Carlos przed nim zjeżdża w lewo, no on miał większe pole tutaj do popisu, jeżeli chodzi o uniknięcie całego tego wypadku, więc oczywiście rozumiem, że sędziowie nie chcieli tutaj wskazywać winnego, bo w zasadzie sami kierowcy się ukarali, ale jednak traktuję to jako pewną niekonsekwencję w karaniu, dlatego że chociażby w sytuacji, gdy Kevin Magnussen i Logan Sargeant w Miami się zderzyli, to ten kierowca z przodu został uniewinniony, dlatego że ten z tyłu był po prostu za daleko, wciskał się tam, gdzie nie było miejsca. I w tej sytuacji moim zdaniem Sergio też nie zareagował właściwie, dlatego że to on mógł jako pierwszy uniknąć tego wypadku. Carlos po prostu jechał przed siebie. Koniec końców i jeden, i drugi kierowca po prostu się ze sobą ścigali. Carlos nie wykonał żadnego gwałtownego ruchu. To nie było tak, że skręcił w Sergio Pereza i go próbował zazłomować. On naprawdę jechał bardzo spokojnie i z tej dwójki to nadal po prostu Checo mógł tej sytuacji uniknąć. Takie jest moje stanowisko w tej sprawie, ale jeżeli macie ochotę podzielić się swoim punktem widzenia, to komentarze są wasze. Na koniec należą się wielkie słowa uznania dla Franco Colapinto i Oliego Bearmana. Niesamowity wyścig tej dwójki. Franco Colapinto pokazuje zupełnie nową jakość, jeżeli chodzi o to, jak patrzymy na Williamsa, dlatego że Alex Albon realnie w końcu ma kogoś w drugim samochodzie, z kim będzie mógł w jakiś sposób walczyć. Nie spodziewałbym się, że jakoś szybko dojdzie do weryfikacji Alexa Albona. Dobrze, że Franco Colapinto jest blisko już w tym momencie tajskiego kierowcy, co pokazuje, że drzemie w nim ogromny potencjał. Bardzo dobre też jest to, że Franco w wypowiedziach powyścigowych mówi, że musi się jeszcze mnóstwo nauczyć i że zupełnie nie rozumie, jak pracują jeszcze opony, jak działają opony w Formule 1 i musi się do tego wszystkiego przystosować. Obwinia też się za to, co wydarzyło się w pierwszym treningu, bo przypominam, że przecież Franco rozbił się już w trakcie pierwszej sesji treningowej w trakcie tego weekendu. Obwinia się nawet nie tylko dlatego, że zespół poniósł kolejne koszty związane z naprawianiem samochodu, ale to była ta sesja, w której on powinien nauczyć się pracy opon i potencjalnie może jeszcze można było coś wycisnąć z tego weekendu, chociaż i tak dwa punktowane miejsca dla Williamsa są naprawdę świetnym, świetnym widokiem. Podobnie jak Ollie Bearman, który dojeżdża na koniec wyścigu przed Nico Hülkenbergiem, co jest dla mnie absolutnie niesłychaną historią, że tak doświadczony kierowca jak Nico Hülkenberg na koniec ląduje za młodziutkim Olim Bearmanem, który jest pierwszym kierowcą w historii Formuły 1, który w swoich dwóch pierwszych wyścigach w F1 zdobywa punkty z dwoma różnymi zespołami. Trzeba przyznać, że jest to naprawdę ciekawy rekord, no ale wpisał się już do historii Formuły 1. Startował w jednym sezonie z Ferrari, startował w jednym sezonie z Haasem. W obu tych wyścigach zdobył punkty i też trzeba się tutaj ukłonić przed Olim Bearmanem, dlatego że zawiesza sobie bardzo wysoko poprzeczkę. Po wyścigu też komentował, że nie rozumie jeszcze do końca, jak działają opony. Pierwszy stint zupełnie mu nie wyszedł. W momencie, w którym Nico Hülkenberg go wyprzedzał, on prosił jeszcze zespół, żeby dali mu jeszcze jedno okrążenie na przyspieszenie, na wzmocnienie tempa, ale zespół powiedział, że nie, Oli, przepuść teraz Nico Hülkenberga. Być może bali się, że będzie powtórka z trzeciego treningu i jak będzie chciał zbyt mocno naciskać, to znowu się rozbije. Koniec końców to jednak Bearman dojeżdża przed Hülkenbergiem. Lewis Hamilton w wywiadach powyścigowych chwalił zarówno Oliego, jak i Franco Colapinto. Mówił, że to są bardzo zdolni kierowcy, więc naprawdę ta przyszłość Formuły 1 zapowiada nam się bardzo, bardzo ciekawie i aż żal, że Franco Colapinto będzie jeździł tylko w tym sezonie i nie zobaczymy go w przyszłorocznej stawce, bo wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo obiecująco. Natomiast po tak dobrej autopromocji, której już dokonuje w tym sezonie, poczekajmy oczywiście do końca sezonu, ale na razie wygląda to nieźle. Myślę, że zwiększa swoją wartość z każdym wyjazdem na tor i być może ktoś będzie zainteresowany zatrudnieniem Franco w 2026 roku, o ile sytuacja rynkowa będzie na to pozwalała. Uważam, że to był naprawdę kapitalny weekend. Czekamy już na przyszły tydzień, dlatego że Grand Prix Singapuru jest przecież już za rogiem. Ciekawe, jak tam będzie się spisywał McLaren, Red Bull, ale też Ferrari, które dołączyło do walki o mistrzostwo w klasyfikacji generalnej konstruktorów. Ale umówmy się, że cały czas najważniejsza jest klasyfikacja indywidualna, a więc czy Lando Norris i McLaren będą wystarczająco szybcy w Singapurze, no żeby najlepiej zwyciężyć, ale przede wszystkim, żeby odrobić bardzo dużo punktów do Maxa Verstappena, który w zeszłym roku przecież miał tutaj fatalny weekend. Zatem szykuje się kolejny wspaniały weekend z Formułą 1, zwłaszcza że Helmut Marko zapowiada, że w trakcie Grand Prix Singapuru poznamy przyszłość, jeżeli chodzi o VCARB, a więc dowiemy się, jakie tam będą ruchy z kierowcami wykonywane. Czyżby Liam Lawson miał już zapewnioną przyszłość, czy jednak stary skład będzie dalej kontynuował pracę z rodziną Red Bulla. To wszystko przed nami. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Do usłyszenia.